Dobrze. Zatem witam wszystkich po przerwie. Słuchajcie, ustawię troszeczkę ten aparat lepiej. O, tak chyba będzie dobrze widać. Jeppa. Moja świeżo nowa upieczona firma Jep Power. Także od razu z początku zapraszam na Jep Power na Instagramie na razie. Niebawem będziemy robić większe hurtowe zamówienie. Szukamy na razie dobrych, jeżeli chodzi o jakość koszulek. Gdzieś tam mamy parę już opcji. Chciałbym, żeby to była dobra jakość przede wszystkim w super cenie. Myślę, że już jesteśmy praktycznie na finiszu, jeżeli chodzi o zamówienia. Na pewno będą dostępne na stronie internetowej. Myślę, że dołączymy to do sklepu po prostu z suplementami suplementcenter.pl. Na pewno poinformuję na moich social mediach i na social mediach Suplement Center. Żeby nie wpisywać Suplement Center, mamy domenę suplementyszczecin.pl, wszystko pisane razem, ale to już tam wszystko piszę, jak już wszystko będzie gotowe. Jeżeli ktoś chciałby przedpremierowo, to oczywiście zapraszam na zamówień na Jep Power na Instagramie, w prywatnej wiadomości. Tam też bardzo często oznaczam, jeżeli jakieś nowe dropy wypuszczamy, to na pewno znajdziecie to u mnie na Instagramie. Dobrze, słuchajcie. Myślę, że to jest odpowiedni moment, żeby wrócić na YouTube'a. Trochę mnie tutaj nie było, także dziękuję bardzo osobom, które gdzieś tam w każdym Q&A pytały, kiedy powrót na YouTube'a i tak dalej, bo no, gdyby nie wy, to pewnie bym nie wrócił. Hejterom mówię akuku, którzy zacierali ręce, że już nie wrócę. Nie będę tutaj obiecywał, że będę regularnie 2, 3 czy 4 filmy wrzucał w tygodniu. Po prostu jeżeli będę miał wenę, będzie miał mnie kto nagrać, to po prostu będę wrzucał fajne materiały. I jeżeli macie jakiś pomysł na materiał, oczywiście będzie mi niezmiernie miło, jak napiszecie do mnie gdzieś tam na Instagramie i powiecie, czy po prostu w komentarzach będziecie mi wypisywać pod każdym vlogiem. No i co? No twórzmy to razem po prostu. Spotykam się tutaj z Wami przede wszystkim dlatego, że wiele osób pytało się mnie, co z tymi barkami. Także na dzień dzisiejszy jestem po czwartej operacji, łącznie chyba po piątym lub szóstym zabiegu. Ale ogólnie jeśli chodzi o operację, to miałem 4 operacje, normalnie cięte skalpelem na stole operacyjnym, czy to w narkozie ogólnej, czy znieczuleniu miejscowym.
<laughs> I tak naprawdę, zobaczcie, musiałem sobie to opisać wszystko, bo nie jestem w stanie, nie wiem, czy będzie widać, oj, chyba nie złapię ostrości, ale musiałem sobie to wszystko opisać, bo <laughs> nie jestem w stanie tego zapamiętać. Musiałem sobie cofnąć kalendarz, rozmowy z Sebastianem, z ST Medica, z właścicielem ST Medica, który mnie poprowadził tak naprawdę przez cały procent i bardzo Ci, Seba, dziękuję. Podejrzewam, że jeszcze nie raz podziękuję. No to żeby zacząć od tego, dlaczego ta operacja się odbyła, te operacje, to może wróćmy do roku 2021, kiedy pierwszy raz będąc, kurczę, teraz nie pamiętam, czy pierwszy, czy drugi, w punktacjach sędziowskich, sędziowie powiedzieli, że wyrzucają mnie na czwarte bądź piąte miejsce, już dokładnie nie pamiętam. Nie pamiętam, czy to była Praga, czy to były Mistrzostwa Europy, już po prostu się pogubiłem w tym wszystkim. Ale łącznie wyrzucili mnie 4 razy, wyrzucili, no abstrahuję, po prostu dostałem miejsce między 1-2, byłem punktowany, tak sędziowie mówili, za każdym razem, a dostawałem miejsca od 3, 4 do 5. Także za każdym razem po prostu schodziłem ze łzami w oczach ze sceny, bo nie po to, wiecie, katuję się. Ja naprawdę ciężko znoszę redukcję, nie jest to dla mnie jakieś tam <laughs> super, super łatwe. Mój organizm ciężko znosi redukcję, za każdym razem mam jakieś problemy jelitowe. Na dzień dzisiejszy też mam, jeżeli by wszystko dobrze poszło, 4 tygodnie do zawodów i zmagam się po raz kolejny z jelitówką już tydzień czasu. Nagrywam to tak naprawdę po nocy spędzonej na toalecie, gdzie wczoraj czy przedwczoraj wagę miałem pod 116 kg. Dzisiaj rano się zważyłem, mam 111, także 5 kg zleciało ze mnie w jedną noc. Ale chodziło, trzymam te elektrolity. Jakoś tak nie czuję się mega źle, wiadomo, osłabiony, bo to jednak tą gospodarkę elektrolitową, wodno-elektrolitową troszeczkę zaburzyłem przez całą noc. Jakby nie było, ale gdzieś tam uzupełniam te elektrolity na bieżąco i nie ma jakiejś tragedii. Także jestem po cardio, jestem po śniadanku. No dobrze, ale wracając do zawodów, z których mnie ściągnęli. 4 razy była taka sytuacja, w której po prostu zabrali mi moje miejsce i za każdym razem słyszałem, że coś jest nie tak z moimi barkami. W Pradze podszedł do mnie sędzia i powiedział, że you look awesome, but something wrong with your shoulders. <laughs> Znany tekst, który po prostu powtarzam. Gdzieś tam moi widzowie, którzy mnie wspierają i ze mną rozmawiają, jesteśmy w stałym kontakcie, śmieją się do dzisiaj z tego. No i co? Nadszedł dzień, gdzie po prostu zdecydowałem, To było po startach w Markach NPC Regional 26 kwietnia, jak dobrze pamiętam, zeszłego roku, 24, gdzie znowu sytuacja się powtórzyła. No i zdecydowałem, że trzeba coś z tym zrobić. No pierwsze co, to poszedłem do pierwszego lepszego chirurga, gdzieś tam sobie wygooglowałem, żeby mnie nakierował, co robić. I od razu podczas pierwszej konsultacji odbył się pierwszy zabieg, w którym wbił mi coś. Okazało się pod USG, że po prostu tam jest jakieś torbiele mamy. I wbił mi jakiś, nie pamiętam teraz dokładnie, było ponad rok temu, nie pamiętam dokładnie, ale wbił mi jakąś substancję na zmiękczenie tej torbieli. I miałem przyjść po 2 tygodniach, żeby zobaczyć, czy coś da się z tym zrobić, żeby to może wycisnąć strzykawką, wyssać, odessać strzykawką. Ale widziałem, że po prostu podszedł ten chirurg, podszedł do tego tak, z taką mega niewiedzą, mnie w ogóle od niego zaufanie nie biło. Także nawet nie poszedłem na drugą konsultację, widziałem, że nic się z tym nie stało. Ponadto ja potrafię sobie wbić igłę i odciągnąć, także próbowałem, dalej nic nie szło. Także po prostu olałem ten temat i szukałem dalej. No i tutaj pojawił się mój serdeczny kolega Michał Fijałka, którego pozdrawiam, który zapoznał mnie z Sebastianem, właścicielem kliniki ST Medica przy ulicy Kwiatkowskiego w Szczecinie. No i podczas pierwszej kontroli, tutaj muszę się wspomóc z tymi notatkami, był taki pomysł, aby wyssać ssakiem tę torbiel. Umówił mnie do swojego lekarza, Sebastian, był to doktor medycyny estetycznej, który jak zobaczył to, jak to wygląda, zrobiliśmy USG, to powiedział, że no nie zrobi mi tego, z tego powodu, że możemy uszkodzić mięsień, możemy wyssać kawałek mięśnia, bo to jest głęboko pod mięśniem, także od razu odpadła ta opcja. No to pojawił się pomysł, żeby wbić bardzo grubą igłę, myślę, że takiej długości, grubość, kurczę, no teraz nie potrafię pokazać, ale <laughs> igła dosyć gruba. Aby to wyssać, wyciągnąć, wycisnąć tą grubą igłą. Ale niestety to też się nie udało. Ta torbiel już była tak zbita, tak twarda, że niestety nawet kropelka z tego nie poleciała. Musieliśmy zrobić stop klatkę, bo akumulator się wyładował. No i słuchajcie, kiedy już te mniej inwazyjne opcje się skończyły, no to stwierdziliśmy, że niestety no trzeba otworzyć ten bark jeden i drugi. No i wyciąć to po prostu.
I tutaj przyszedł pomysł, żeby zapisać mnie do chirurga w szpitalu na NFZ. Jest to lekarz, który współpracuje z Sebastianem, chirurg. Mówili na niego przyszłość, mówią na niego przyszłość polskiej chirurgii. Młody chłopak, który naprawdę wiele operacji wykonuje, bardzo skomplikowanych każdego dnia. Przede wszystkim zajmuje się wycinaniem nowotworów. No i umówiliśmy się 20.06.24 roku na operację lewego barku. Lewy wyglądał dużo gorzej pod USG, dlatego chcieliśmy zrobić lewy jak najszybciej, bo prawy pokazane było, że jest większa część jest pod skórą, a mniejsza pod mięśniem. A w lewym cała ta torbiel, a torbiel była wielkości pięści pod lewym barkiem, była pod mięśniem, głęboko gdzieś tam pod mięśniem, jeśli chodzi o lewą stronę. No i nadszedł ten dzień, gdzie 20.06 się pojawiłem w szpitalu. Szybko wzięto mnie na stół. Dostałem znieczulenie miejscowe, było wszystko w porządku. Jednak po 45 czy 60 minutach lekarz stwierdził, chirurg, że jest tak głęboko, że nie może tego znaleźć. Nie chce mi zrobić krzywdy i musi się zająć po prostu jakiś dobry ortopeda tym barkiem. I słuchajcie, mi w tym momencie świat się zawalił, bo byłem przygotowany na czas rekonwalescencji, ale nie byłem przygotowany, że wyjdę z rozwalonym barkiem, ze szwami i dalej niezrobionym. No to szybko za telefon do Sebastiana, którego naprawdę w tamtym czasie bardzo napastowałem. <laughs> Mega mi zależało po prostu, żeby jak najszybciej to zrobić. Umówił mnie z profesorem doktorem Kołodziejem, najlepszym w okolicy, nie wiem czy nie w Polsce, ortopedą. I umówiliśmy termin na 23.07. Może od razu będę przechodził, nie będę tutaj kombinował, co tam się działo po drodze. Generalnie po tej operacji nie było tak źle. Ja chyba po tej pierwszej operacji po 4 lub 5 dniach już wróciłem do sprawności. Normalnie robiłem tam jakieś nogi. Zacząłem sobie od jakichś nóg. Nie pamiętam, chyba plecy było mi najtrudniej zrobić, ale nawet barki nie było jakimś tam większym problemem, żeby zrobić. No i do sedna. 23.07 pojawiłem się już prywatnie w klinice ST Medica, gdzie zajął się mną profesor dr Kołodziej. Zdecydowaliśmy, że robimy dwa barki naraz i robimy znieczulenie miejscowe, czyli taką dużą igłą robiliśmy zastrzyk pod łopatkę, odcinaliśmy lewą, prawą rękę. No i robimy po prostu dwie ręce, dwa barki naraz.
Niestety sytuacja troszeczkę podczas operacji wymknęła się spod kontroli, dlatego że ja jestem alergikiem. No i okazało się, że niestety na jakieś środki mam uczulenie. Moje tętno spadło do 60 na 20. Strzelano mi jakoś tam adrenaliną, nie pamiętam teraz dokładnie, tu nie mam zapisane, ile było ampułek, ale była sytuacja, była kryzysowa. Jednak tam mnie wybudzili, wszystko było w porządku. Miałem lekkie duszności, miałem przy sobie Ventolin, bo jestem też astmowy. Miałem przy sobie Ventolin, to w momencie, kiedy przyjąłem Ventolin, to przeszło mi, ale niestety musieliśmy zakończyć operację na lewym barku. Operację lewego barku zakończyliśmy, prawy dalej do roboty przez tą sytuację kryzysową. No i umówiliśmy od razu kolejną operację. Nie, przepraszam, jeszcze 14.08 miałem kontrolę. No i podczas kontroli okazało się, że torbiel odrasta w lewym barku. Także po raz trzeci świat mi się zawalił. Ponieważ profesor uświadomił mnie, że potrzeba kolejnej operacji tego samego barku, czyli w tym momencie trzecia operacja lewego barku mnie czekała. No i podejrzenie nowotworu, bo martwa tkanka nie odrasta, a nowotwory odrastają. Ja wiedziałem, od czego to mam, także nie przejąłem się jakoś bardzo, ale gdzieś tam w głowie ten nowotwór siedział. Wiadomo, to groźnie brzmi. Udzielam się trochę charytatywnie z dzieciakami chorymi onkologicznie, leczącymi się onkologicznie. Także jest ze mną to słowo już bardzo, bardzo długo. Więc jeżeli to usłyszałem, no to mimo wszystko, że wiedziałem, o co chodzi, to gdzieś tam z tyłu głowy siedziało to słowo. No i co? Omawiamy kolejną operację. To była operacja trzecia lewego barku i poprosiłem, żebyśmy zrobili od razu prawą. No to umówiliśmy się od razu, zapisany byłem na dwa barki. No i kolejna operacja. Umówiliśmy się na 17.09 na trzecią operację lewego barku. No i otwieramy też prawy i robimy dwa naraz. Niestety podczas operacji zmieniliśmy całkowicie znieczulenia. Zrobiliśmy tym razem na znieczuleniu ogólnym.
No i w znieczuleniu ogólnym było jeszcze gorzej, bo tętno spadło mi do 45-15. Chłopaki chcieli mnie już wprowadzać w śpiączkę farmakologiczną. Nie reagowałem na adrenalinę. Dostałem 3, tutaj mam zapisane 3 bądź 4 ampułki adrenaliny, już więcej nie mogli mi dać. Miałem już przygotowane miejsce na ojomie, ale doktor Marcin Musiał wyprowadził mnie z tego. No i wypisałem się na własne żądanie do domku. Wszystko było w porządku, mimo tej sytuacji kryzysowej. Ale znowu zostałem wypuszczony ze zrobionym tylko lewym barkiem. W tym momencie chłopaki już nie chcieli się podjąć kolejnej próby prawego barku, bo wiadomo, było dwa razy było naprawdę gorąco. Na dzień dzisiejszy się nie dziwię, że nie chcieli tego robić, bo to jednak śmierć pacjenta na stole nie wróżyłaby im dobrej kariery, jeżeli chodzi o klinikę. No i zapisał mnie <clears throat> Sebastian do swojej koleżanki, znajomej, na testy alergologiczne, które robi się tylko w jednym miejscu w Szczecinie, w szpitalu, gdzie chodziłem na konsultacje po 4-5 godzin, miałem chyba 5 konsultacji. No i wykluczyliśmy wszystkie środki, na które potencjalnie jestem uczulony, a wyszło mi tego trochę. Gdzieś tam wypiszę może w komentarzu. Teraz nie pamiętam, nawet nieśmiertelnik kazano mi zamówić, bo wyszły tam jakieś, jak dobrze pamiętam, penicyliny, eksacyl, takie rzeczy, które po prostu się używa Boże, podczas wypadku chociażby jakiegoś samochodowego, zwykły antybiotyk, który trzeba podać nawet gdzieś tam dożylnie w szpitalu. Także wyszły mi naprawdę takie bardzo podstawy przede wszystkim. No i muszę teraz albo mieć karteczkę, albo nieśmiertelnik zawsze przy sobie, żeby w razie jakichś tam nagłych przypadków, wypadków podpukać. Lekarze wiedzieli, mam nadzieję, że zerkną na ten nieśmiertelnik, żeby wiedzieli, czego nie mogą mi podać. Bo może się niestety taka dla mnie wizyta w szpitalu, gdzie byłbym nieświadomy, tragicznie. No i nastał ten dzień, gdzie już miałem wszystkie wyniki. 18.03, to już jest 25 rok. Operacja prawego barku, czyli to będzie 2 tygodnie temu. Jeszcze szewki mam, mi zostały.
No i tutaj już bez komplikacji. Wszystko się udało, 45 minut operacja, wycięta torbiel, połowę chyba pięści w tym prawym barku, czy nawet mniej. Nie było jakoś mega dużo. Ja tutaj już normalnie trenuję, tam po 2 dniach trenowałem. W sumie tak naprawdę po każdej operacji trenowałem naprawdę, nie tu żebym chojrakował, po prostu te barki mnie nie bolały po operacji. Nie czułem, żeby mnie coś rwało, a jak czułem, to po prostu nie przeginałem. Zmieniałem ćwiczenie, bądź robiłem inną partię. Kombinowałem po prostu, że będąc w tym prepie, bo zdecydowaliśmy z Adamem, że jednak przygotowujemy się w trakcie prepa, ryzykujemy, bo kto nie ryzykuje, szampana nie pije. A ja lubię ryzykować, lubię ryzyko, bo wtedy ta wisienka na torcie smakuje bardziej, lepiej, mi się wydaje. Ja już mam tam prawie 30 startów za sobą i te starty, takie gdzie nie było żadnych problemów, <laughs> których było mało, były fajne, ale <laughs> to nie smakowało tak, jak gdzieś tam z jakimś ryzykiem, wypisanie się ze szpitala i jechanie prosto ze szpitala na zawody. <laughs> Ja wiem, że to może głupio brzmi, ale kurczę, każdy, kto miał taką przygodę, na pewno wie, jak to później z taką dumą się patrzy na siebie w lustrze, w odbiciu lustra i widać po prostu, przechodzi ci przed oczami cała ta historia, którą ta przeszłość, którą przeszedłeś. I nie chcę tutaj robić jakiegoś męczennika z siebie, bo to też nie o to chodzi, bo ja nigdy się nie żaliłem, nigdy nie mówiłem, jak było mi ciężko. Teraz też jakby tydzień czasu zmagam się z rozwolnieniem i nie chodzę i nie gadam wszem i wobec o tym, co się działo, co się dzieje. Dalej się przygotowuję po prostu. No i co? Zaciśnięta dupa w tym przypadku, może to zły tekst, ale tak jest. Z zaciśniętą dupą, zaciśniętymi zębami idziemy dalej po prostu. No i tak by to wyglądało. Wyniki przyszły z tych torbieli. Okazało się, że nowotwór niezłośliwy. No to wiadomo, że zawsze jakaś ciało obce to będzie nowotworem. Najważniejsze, że niezłośliwym. Na dzień dzisiejszy mam opuchniętą tą rękę. Wiadomo, jestem 2 tygodnie dopiero po operacji. Nie biorę już leków na stan zapalny, na opuchliznę, także mam nadzieję, że ta opuchlizna będzie sobie schodziła. No i co? Kontynuujemy dalej prepa. Ja dzisiaj wypadają mi nogi. Myślę, że zrobię to siłą woli po prostu, bo przepraszam, 5 kg w jedną noc schudłem, to podejrzewam, że schudłem. Zeszło ze mnie po prostu wody z tych jelit.
Podejrzewam, że będzie ciężko zrobić, ale coś tam może ponagrywam. I przede wszystkim odpowiem na te pytania z Q&A, które wczoraj czy przedwczoraj opublikowałem. Jeżeli bym na to nie odpowiedział, to może po prostu... Nie chciałbym, żeby te wideologi były długie, a myślę, że ta pogadanka i tak będzie dosyć długa. Także może zobaczymy, czy wrzucę to dzisiaj, czy może następnym razem, do następnego wideologa. No mówię, postaram się w miarę regularnie coś tam wrzucać. Nie chcę wrzucać pierdół. Myślę może o jakichś rozmowach z jakimiś ludźmi. Też możecie mi gdzieś tam w komentarzu napisać, czy w wiadomości prywatnej na Instagramie. Ja tam chętnie się podejmę jakiegoś fajnego wyzwania. Fajna przed nami przygoda, bo jeżeli ten bark w końcu się zejdzie do opuchlizna, no to parę fajnych startów mam zaplanowanych. No i przede wszystkim ten brzuch, no bo też nie chcę się już tak męczyć. Wiadomo, że gdzieś tam będę zagryzał te zęby, zaciskał te zęby, żeby dopiąć swego. Ale już powiem Wam, że jestem za stary na takie cierpienie, bo to naprawdę, naprawdę się czasami nacierpię. Ten brzuch po prostu boli, a też miałem iść, zbadać te jelita w trakcie przygotowań na początku, ale że wyszła taka sytuacja z tym znieczuleniem. Bałem się po prostu, taki anestezjolog będzie mnie przyjmował w klinice, gdzie będą mi robić kolonoskopię. Marcinowi Musiałowi bardzo ufałem, bo wyciągnął mnie dwa razy tak naprawdę i trzeci raz podjąłem się tak naprawdę ryzyka z Marcinem, że przyjęli mnie znowu i bałem się po prostu gdzieś iść do kliniki, w której nie wiem, kto tak naprawdę będzie mnie znieczulał. I mimo wszystko, żebym powiedział, że na coś tam jestem uczulony, a wyszłoby ta sama sytuacja, bałem się po prostu, że może się stać coś niedobrego. Dlatego odpuściłem te jelita i znowu jakby mam za swoje. Znowu cierpię, ale mam nadzieję, że to jakaś wirusowe zapalenie, po prostu jakaś typowa jelitówka, a nie znowu to samo, co po prostu mam trzeci czy czwarty raz już podczas przygotowań. Wiem, że to brzmi źle, że to aż nie wygląda na jelitówkę, tylko po prostu na to, że coś z tymi jelitami jest podczas przygotowań, ale dalej się łudzę po prostu, że to zaraz przejdzie, zaraz minie i że będzie git. Także ja z tego miejsca tyle. Sepciu, bardzo Ci dziękuję, jeżeli to oglądasz, za całe podejście w ogóle do sytuacji, za to, że pomogłeś mi z tymi bareczkami, bo bez Ciebie podejrzewam, że byłbym dalej w dupie. Jeżeli chodzi o operację, to Marcin Musiał, też Ci serdecznie dziękuję. To Ty nie pozwoliłeś mi, jak to by niegroźnie brzmiało, umrzeć na stole, gdzie było naprawdę, naprawdę <laughs> sytuacja już była kryzysowa. 45 na 15 ciśnienie to nie jest jakoś mega dużo. <laughs> Także mega Ci dziękuję. No i przede wszystkim profesorowi Łukaszowi Kołodziejowi, który mi to zrobił, który mi to wyciął, który tak precyzyjnie robił nacięcia, tak precyzyjnie mi to ciął, że nie mam żadnych, jak to się mówi, dziur, dysproporcji barków i przede wszystkim za to, że słuchaliście się mnie, kiedy chciałem metalowe szwy, daliście mi metalowe szwy, bo wiedzieliście, że będę trenował i wiedzieliście, że po prostu zwykłe mi pękną, a metalowe będą się trzymały. Także z całego serca, całemu personelowi, pielęgniarce Kazi też bardzo dziękuję. <laughs> Jesteś super babka. Dzięki za fajne przyjęcie Was wszystkim. Mam nadzieję, że jeszcze Was odwiedzę, ale już z czekoladkami w ramach podziękowania, już nie jako pacjent. No i jeszcze raz bardzo, bardzo Wam wszystkim dziękuję i do zobaczenia. Pozdro.